Mecz gościnnie zrobić. No nie, tak więc raczej nie powinno być problemu.
No. Bo, bo ja tak na przykład y, chciałem chociaż y, poznać Lemiego, wiesz.
Uuu, to to...
Bo tak ogólnie.
Nie ty jeden, tyle powiem, nie ty jeden. Dobra, lecimy, czekaj, bo jestem.
No, no ale wiesz, ja oglądam. Ej, ja już zdobyłem trofeum.
Ty grasz...
Ja oglądam Lemiego, wiesz, no tak od dwóch lat.
O, no to widzisz. Ty grasz czerwonym, pamiętaj.
No.
Dobra, masz ją. O, jak się zderzyli.
No. Jest.
Dobra, wbiegasz, dobra, masz piła. Idzie, idzie.
Dawaj do przodu.
Ach, dobre było.
Aj.
Jest twoja, nie, nie, aj, aj, aj.
Okej.
Oj, źle zrobiłem to.
Wyjdę bramkarza.
Dobra, dobra, gitara, bardzo dobrze. Do góry. Jeszcze na skrzydło.
Co on robi?
Ajajaj.
Ale mnie po...
Dobra, masz ją. I dorzuć. Oj, za... kurna, źle wszedłem.
My z nim wygramy, spokojnie.
No.
A, a wy zazwyczaj, a wy zazwyczaj robicie y, takie rozmowy prywatne na zaproszenie?
Oj, ale mówisz o meczu tako w trakcie meczu, czy...
Y, nie, tak ogólnie, to jak na przykład gadacie.
A to tak, no to ileż można o YouTubie gadać? <laughs> Do środka. Aj, źle to... O, dobrze, też zrobił.
O.
Dobra, długa piła, tu nie ma co się bawić.
Tak.
Ja jadę na trening. Mama wraca, zostanie z Frankiem.
Okej.
Franek się, wiesz,
Chwila przerwy w grze. Kamera.
Okej.
Kamera nie współpracuje.
No już.
Dobra, lecimy. Wygrasz to. Aj. Masz ją. Brama, będzie brama. Zurżnij! O ja!
No, pró- próbowałem lobem.
Spoko, spoko. Co ja robię? Po co w te wślizgi? Dobre. Spalony tam był.
Mhm. Ale.
Dobra, taka lekka wrzutka.
Dobra, masz ją. Oddaj! Ojej, <laughs> to był strzał czy podanie?
Yy, w sumie nie wiem, co to było. Ej, on, on gra we dwóch, tak jak my.
No. Tu z reguły w ten. Aj, źle zrobiłem. Dobra, wyjdziesz.
Wy zazwyczaj graliście z jednym zawodnikiem.
A nawet powiem ci, nie zwracałem uwagi. Ale ten, jak sprawdzaliśmy wyniki później, to było na dwóch napisane, wiesz? Dobra, prawe skrzydło będzie delikatnie. Masz piłeczkę. Jestem na skrzydle. Kurna, widzę tu pełna kultura, sztuczki techniczne i w ogóle.
No. Tam o, a ty masz, a ty masz jakiś mikrofon podpięty?
Na razie gadam przez kamerę.
A.
Bo mój mikrofon niestety nie współpracuje. Aj! Kurde.
To, to przez kamerkę da się gadać. Hmm.
O ty chamie.
Przez, przez kamerkę da się gadać?
Mówisz o kamerze... Nie, znaczy ja mam tylko mikrofon włączony z kamery. Nie mam e, ten... Kamery jako kamery włączonej. O Jezu.
Nie wiem, czy tam byłeś, nie. Ej, a, y, a chciałbyś ze mną zagrać na przykład w Call of Duty?
A czemu nie? Można zagrać. Ja nie widzę problemu.
A ty widziałeś tego Minecrafta na tym, y, w PlayStation cztery do pobrania za darmo?
Ta, widziałem. Zagrałem nawet chwilę, ale ja tej... To nie, to nie gra dla mnie. To ja, to, to ja nie ogarniam tego tematu Minecrafta.
Ja tam trochę, ja tam grałem y, na PlayStation y, trzy.
A, nie, ja w ogóle, nie, nie, to... Ja próbowałem coś tam wymodzić z tego, ale nie, dla mnie za skomplikowane jest.
Dwa, ja, y, tym co chodzisz, to dwa razy, jeżeli y, tak klikniesz, to, to wtedy masz screen.
No. Dobra, pięknie. Dobra, jestem na krótką.
Uważaj.
Spoko. Kurde, no.
Próbowałem podać, no ale wiesz,
Spoko jest.
za późno.
Dobra, jesteśmy, idziemy. No kurna, zagraj to chamie jeden. Jeszcze raz.
Poczekaj, spróbuję na...
Dobra, wrzucaj. Ojej, oj, jak mi ściągnął, ładnie było.
Aj!
Dawaj do niego, chama. Masz ją. Aś, kurde no.
Spalony!
To idę.
<laughs> Ale znów! Ale to zrobił!
No.
Szczęście nam sprzyja. Trzeba wygrać.
Co?
Szczęście nam sprzyja, trzeba wygrać. Aj, nie biegłeś. Szkoda.
No.
Do góry.
Yy, ładuję.
No, przejmij to! No.
Tak.
Spalony jest.
Mhm.
Masz teraz piłę. Strzelaj, strzelaj! Aj, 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 aj. Co ja zrobiłem? Sorry. Nie ten przycisk, kurna. Zamiast ten podać, to ja dośrodkowanie nacisnąłem. Dobra, masz piłę. No wbiegaj, wbiegaj! Aj, masz ją! Aj.
Aj!
Było blisko.
Tam już kopałem całe siły, klikałem to kółko.
Dawaj, kurna chama. Co ja... O, dobra. Takie to ty sobie może... Ojej. Dobra, jest. Wyrżnij to. Dasz do... Jedziesz po skrzydle. Patrz jaka piła. Jedziesz sam, jedź sam. Nie zagrywaj. Ach, dobre było. Ja źle, źle zrobiłem, mogłem ten.
No, strzelałem.
Mogłem ci wyjść na podanie.
No.
Kurna. Mało strzelamy coś.
No, oddał więcej strzałów niż my.
No jak... Jak paralita zagrałem normalnie.
Jak on podał?
Dobra, wyszedł pięknie.
Jak? Sam wyszedł, sam, sam z własnej woli.
Pod presją był, bał się.
O, i trzech jest, czy co?
No co jest, kurde.
Nie.
Dawaj go, ciągnij go to za tą koszulę. Jeszcze Iniesta wygrał z nim pojedynek, to już jest masakra.
A.
O cię, kurna, źle!
A, no.
O! <laughs> Ja jego! Bocian, bocian.
Dawaj, wykorzystaj to.
Masz tu. Długa, długa piła! Aj, spalony.
Co?
Dobra, jesteś.
Okej.
Biegnij, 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 masz ją. Ale wyszedł Han.
No tak.
Dobrze było.
Gdyby nie wychodził, to by się udało.
Zaraz.
A ja nie z tobą z Dawaj.
Dobra, masz piłę, masz piłę.
A ja nie chcę tylko.
Aj, idźcie.
Ale.
Ojej, kłamie luną.
Tak w ogóle to ja mam y, dziewięć lat.
No. Co masz?
dziewięć lat.
No to co? O, no nie!
Dawaj, dawaj.
No nie wierzę! No nie wierzę! Jak stanął na linii Hanys. To akurat wiesz.
Mój brat się nazywa. Mój brat się nazywa Sam.
Dobrze. Masz piłeczkę delikatnie i jedziesz z koksem. Aj, źle. Dobre. Nie graj, nie graj. Spalony chyba był. Kurde. Mogłem podać to.
Mogłeś zerknąć.
Dobra. Dobra, jesteśmy na spokojnie. Dobra, jestem, jestem. Spokojnie. Aj, chyba. Nie ma spalonego. Uj, dasz radę! Kurde, no ściągnął mi tą piłę. Masz ją. Jestem. Aj. Kurde, nasza, dobra. Nali.
No.
Oj, aj, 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 aj.
No.
<laughs> Bierz ją. Podejdź Messim.
Dobra.
Aj, kurna, mocno miał rzucić, a nie taką. Aj, sorry, już miał podawać. Ojejku. Dobre, dobre było. No ty, coś ty mi zrobił, gościu.
Tak.
Oj, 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 niedobrze.
Spokojnie.
No nie, i te dośrodkowania badziewne, ja jego.
O!
No, trzeba się postarać.
No, dokładnie. Ale no niestety dośrodkowania robią swoje w tej grze.
No, rozpadają nas.
Ajajaj. Damy radę.
Przecież to nie jest żaden
Nie, musimy trochę dokładniej grać.
Einstein.
Oj, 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 masz ją? Aj.
A.
Masz ją, biegnie, na dole, na dół. Aj.
A, sorry.
A to ty masz ją, dobra. Masz to, to do niej, do niej. <laughs> Oj.
A. Wolverine, weź stąd wyjdź.
<laughs> Następnym razem jakby co, po prostu stawiaj na ten. Na...
No, na prywatne.
Tak. I piła idzie. Idzie piła. Ale czemu to pikę bierze? No nie wierzę, właśnie to jest to w tej grze. Obrońca w napadzie. Dobra, nikogo nie ma, nasza. Masz ją spokojnie. Co on zrobił? Jest Messi! Messi! Oje.
Aha.
Spalony, spoko jest, okej, spalony.
Sorry. Ale jeszcze osiem minut.
Damy radę. Trzeba więcej tylko trochę... No, masz ją?
Ale po linii.
Idealnie. Aj, masz ją, masz ją. Nie masz, kurde.
Próbowałem do środkowej.
Spoko. Źle zrobiłem.
Podawałem. Dobra, wyjdę.
Dobra, i możesz od razu krótko. <laughs> Masz od razu piła. Ojejku. Spalony. Uff, udało się.
Tak.
Bo już było niebezpiecznie.
Wykop.
Spoko.
No dobrze.
O kurde. <laughs> Myślałem, że chociaż do kogoś dorzuci.
<laughs> Jakby trochę lekko, tak, tak, tak na jakieś trzy kreski albo i po, w połowę.
Spoko. Dobra. Masz ją. No faul, kurna, Turek jeden.
Jak nie taranuje?
Zaraz jak go staranuję, to zobaczysz. O, jedziesz. Jestem w środku, ale spokojnie, idź, idź. Pum!
Podałem?
Aj.
Aj!
Dobre było. Koniec, niestety.
A.
Niestety poracha.
Aj.